Tak wygląda ochrona środowiska w Białymstoku. Urząd Miasta wybudował ulicę przy browarze Białystok, w niedalekim sąsiedztwie, bo tu są stawy. No i oczywiście tak się stało, że zapomnieli, sfałszowali dokumenty dotyczące tego, że na przykład tutaj z lasu w kierunku stawów przemieszczają się żaby, płazy. I kiedy te płazy zaczęły żaby ginąć masowo na drogach, to było tak szokujące, że po prostu cały asfalt był usłany rozjechanymi ciałami żab, co po prostu nawet stwarzało zagrożenie dla bezpieczeństwa w ruchu drogowym, bo można było wpaść w poślizg. Urząd od kilku lat stosuje takie prowizoryczne rozwiązanie, że ustawia płotki takie z tkaniny, z plastiku i wkopuje wiaderka i wybiera żaby, które wpadną w takie pułapki i po prostu potem ręcznie, latarnia rozwalona to niezwiązana z tematem, ręcznie potem takie żaby płazy wynajęta firma w konkursie, w przetargu przenosi. W ogóle widzę wiaderka prawdopodobnie, jak się nie mylę, takie z Biedronki, która Biedronki, sieć sklepów Biedronka wyrzuca takie wiaderka. Oni przechowują w nich cięte kwiaty, a potem je wyrzucają, także chwała im za to przynajmniej, że wiaderka są plastikowe, można powiedzieć, z recyklingu. No dzisiaj jest zimno, więc żadnej żaby pewnie nie znajdziemy. Opakowanie po soku. No i tak, i właśnie z tego lasu w tamtym kierunku, w kierunku browaru, taka akcja.